Jestem Szponiasty, a to jest pierwszy odcinek z gry Rise of Argonauts. Grę przeszedłem całkiem niedawno, jakieś może dwa... Jakieś może, jakieś może dwa tygodnie temu. Więc okej. Tu ja się przymknę, bo tutaj jest cutscenka, więc się przymknę. W spojrzeniu mam napis, mam. A tu jest kruk. Dobra, ja się przymykam, bo jest to cutscenka, więc... Do zobaczenia po cutscence. Co mi tak głośniki tną, że się spytam. No już coś nie łączy. Już powinno być lepiej. Z moimi głośnikami.
Alceme, this I vow to you. I will love you forever, in this life and the next. I promise you.
Głośniki mi się tną. Naprawdę smutno mi się robi, aż mi się... To jest takie smutne, że aż mi się głośniki tną. Legendarna tarcza z logo. No. No. Cholera. Może jak będę grał, to nie będą ci się cięły. Jak się używa to? Jak się tarczy używało? Nie, jak się tarczy używało. Fuck! Fuck, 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 fuck. A mi się dalej nagrywa chyba.
No, już podczas gry nie tnie. Mam już broń. Wow. Nie, spacją. O. No szmotu. Ty też chcesz się bić? O. Biłeś mu tak samo jak w tym. No, rzuć nim. Ogólnie też fajna mi się e, gra podoba.
The training room!
Też mi jest jedna fajna gra, która mi się podoba. Battle for Asgard. Viking. Viking Battle for Asgard. Gra mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Gram sobie w nią osobiście, prywatnie. O, wyrwał. Miecz. Give me a sword.
A sword!
Nasz bohater to jest Jazon. Z Jolkos. Rzuć mieczem! Okej. What? A, ja myślałem, że tam trzeba będzie iść. No szmotu! O, no pół. Dobra, ciśniemy ich, ciśniemy, panowie. Ogólnie serio, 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 serio. Trochę przedłużę. Wow. Boże, kiedy w to nie grałem już. Już zapomniałem sterowania ogólnie.
I'll circle around. Meet you at the front.
O, Herakles, Herkules, tak zwany. Dobra. O, ty już mam, tu trafiłeś mnie. Alkemy. Dziwne imię, Alkemy.
Czemu ty się skradłeś, ziomuś? Wow, gra mnie. Tak. Ogólnie Minecraft, Minecraft, Minecraft. Mogę nagrywać Minecraft bardziej takie coś jak ma teraz Rezi. Czyli fabularny survival. Zabić króla, czyli my jesteśmy królem. Ciekawe. No szmato, no nie bij mnie, dziwko. No dziwko. O, mi to słońce przeszkadza. Zasłony żadnej nie mam. Tylko firankę. No giń, szmato. Boże. Tu, tu nawet nie ma o czym gadać, tu trzeba atakować. Bitwy nie są jakieś ciężkie. Na początek. Dobra. O, tu jestem. Kamera też czasami denerwuje. Ogólnie miałem w tę grę grać na padzie. Bo można podłączyć pada. Chyba. Nie, można. Tymeusz. Give me this mace. Co zrobi? O, łeb. Pogruchotany. Którym się zmieniało? Q. Q się zmieniało bronię. Gin dziwko. Dobra, idę, da, idziemy, idę. Idziemy dalej. Tak. Ogólnie jak ja ślicznie wyglądam. Ta, ta piękna spódniczka. Strój skórzany, który każdy może przebić. Dobra. Wiem jak się... Tu ty. Tak, to jest kapitan. O, myślałem, że ręki nie ma. Myślałem, że już go przyrzucisz.
Słaby jest. Słaby włócznie. Maczugu i tak mi się najlepiej walczy. Coś nie, nie wiem dlaczego. O! Jak będziemy mieli też siekierkę, to będzie super. Nie no, siekierki nie będziemy mieli. Wykończę ich wszystkich. To czarny język Jazonie. Zostań tu i da się. Zostawcie mnie. Idźcie z królem. No ale król ich zgwałci. Tak, ja to wiem, nie no. On weźmie ich w krzaki, bo to jest Reson. O, co zrobisz teraz, szmato? No, uciekaj, uciekaj. Dorwę cię, chamie. Where are you, Hekate? No dobra, piczki. Nie patrzcie. Dobra, teraz zrobię This is Porto. O, czyli jak atakuję i nacisnę zmianę broni. Tego to akurat nie odkryłem. To jakieś zawaliste kombo się tworzy. O, łeb tarczą. Wow, ale zawaliście się, się walczy tarczą. Przeżył to. Herkules, jesteś brudny. Składany łuk. O.
Idę do świata umarłych za twoją żoną. No poczekaj, aż on skończy gadać. Czarne języki powstaną. No, jeszcze coś powiedz. No jeszcze coś powiedz, no co? Co, już nic nie powiesz?
Jason.
Peliasz. Ale bez spoileru, pe Peliasz to jest chuj, ale nie będę spoilerował. Boże, ja przeklnąłem. Jak smutno. Będą mnie hejtować w komentarzach za to, że przeklnąłem. Jej! Super! Nie było ścian, a teraz są ściany. Ogólnie na polskim YouTubie nie widziałem tego, tego gameplayu takich sławniejszych youtuberów jak dwieście tysięcy widzów. sto tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy. trzy tysiące. tysiąc. Ogólnie fajnie, że nie pozwolę ci odejść.
I will find a way.
Idę stąd. Podejdę do posągów. Zgadując. Nie wiem. Hermes. Atena. Apollo. Ares. <laughs> Przysiadłem tę grę, to wiem. Ogólnie łatwo. Atena. Yy, włócznia. Apollo tarcza. Hermes to swoje ten. To można spoznać.
Can I not do everything you ask of me?
Why then? Here, of all places, on your sacred island, I cannot accept it. This is your will. I do not accept it.
Wow! Dobra, już koniec odcinka, bo ponad piętnaście minut, a YouTube mniej więcej nie zmieści. Siemano!